Dzień dobry. Miało być pięknie, dzika natura, bliskość, rodzina, kemping. Z pewnych powodów nie możemy w tej chwili wyjechać z Wielkiej Brytanii, więc postanowiliśmy zażyć przyjemności w takim dzikim obozowaniu pod namiotem. Za naprawdę nieduże pieniądze kupiliśmy namioty, kupiliśmy materace, pompki do materacy, karimaty, śpiwory, kuchenki turystyczne, wszystko, wszystko. Nawet sobie kupiłem młotek, patrzcie, taki wielofunkcyjny młotek. O, tak się go tutaj otwiera, tak, i jak go otworzysz, o tutaj, tu, jak się go tu otworzy, to się otwiera tak i można przyciskać, można też rozbić sobie zegarek, bo szczęśliwi czasu nie mierzą. O, i jeszcze ma tutaj takie nożyki, się otwiera, nożyczki, wszystko ma. Po prostu super. O, proszę. Wszystko mieliśmy. Wszystko było gotowe, wszystko było i pewnego dnia, w bardzo słoneczny dzień, postanowiliśmy pojechać na kemping. Czy się udało? Zobaczcie. A witam Was <laughs> dzisiaj chyba nasz najbardziej szalony wyjazd. Wbrew pozorom nie jedziemy na drugi koniec świata. Nawet nie wyjeżdżamy z Wielkiej Brytanii. Jedziemy, no właśnie, gdzieś do Parku Narodowego Seven Sisters i będziemy nocować gdzieś, nie wiemy jeszcze gdzie, ale wiemy w czym. Mamy zakupione namioty, cały pełny samochód ekwipunku, no i będziemy kempingować na dziko. No i chyba już wiemy, gdzie jedziemy. To jest kod pocztowy parkingu. To trochę taki jak challenge, bo byliśmy cały dzień zajęci. W zasadzie mieliśmy ustalić gdzie, jak, jakiś parking w ogóle. Teraz wieczorem, jak wsiedliśmy do samochodu, okazało się, że wszystkie kampingi mają pozamykane biura. W zasadzie nie można już się nigdzie zalogować na kemping. No i próbujemy jechać trochę na dziko.
A ja jeszcze coś dodam. Mogę?
No.
Myślę, że bo byliśmy bardzo zajęci kupowaniem rzeczy na kemping, ale nie szukaniem miejsca.
No tak.
Także dopiero dzisiaj.
W każdym razie tak, jak w ogóle kupowaliśmy namiot, była piękna pogoda i myślałem się, piękna będzie zawsze.
Jest.
Taka była idea. No i okazuje się teraz, że no, prawdopodobnie zanocujemy gdzieś, gdzie są takie rekomendacje, że jest bezpiecznie. Tam ten parking ma 4 na 5, gdzieś stadniny koni, windmill, taki to się nazywa wiatrak, nie biały, widzieliśmy na zdjęciach. No, ale to no dobra, daliśmy po sygnale.
No jeszcze jest pora taka, że są korki i w ogóle dojedziemy na noc. Mam nadzieję, że nie będzie w nocy padało.
Mamy półtorej godziny, tak, półtorej godziny na rozłożenie namiotu.
Ale
Namiot się w 3 sekundy rozkłada do zachodu słońca, no.
tak, ale jest pocieszenie, jeszcze z pogodą to jest takie pocieszenie, że jutro od godziny 5 już ma być słonecznie, więc te namioty nam wyschną, zanim je schowamy. No i tak zobaczymy.
Tak.
Może nas nie zaleje, trzymajcie kciuki, żeby nam się udało.
I zostańcie z nami dalej, zobaczycie, co będzie. My sami jeszcze wymyślimy.
No, dobra, trzymajcie kciuki.
Wtedy byliśmy jeszcze pełni optymizmu i przekonania, że przeżyjemy kolejną przygodę. Mimo że czuliśmy już pewien niepokój, to nie spodziewaliśmy się tego, co się wydarzy. Miało być fajnie, rodzinnie, survivalowo, ale bezpiecznie.
No i gdzieś dojechaliśmy, to miejsce w sumie bardzo nam się podoba. Tylko troszeczkę mży i jest zimno i Monika, zostajemy tutaj.
Nie wiem, bardzo i w ogóle pada, jak my odpalimy.
Tak wolę, trochę scary jest, tak? Rozpalić tutaj <laughs> grilla, czegoś zjeść, tak jak dzicy ludzie. Może nie w buszu, ale no, porady w internecie są takie, że można tu spokojnie zostać na noc. Tu znaleźliśmy za tym krzakiem tam, za tym krzakiem tam, o za tym.
Jak się dzieje?
Możliwe, że zaraz rozbijemy namiocik. Na razie jeszcze nie zadecydowaliśmy, także zaczniemy od grilla. Zobaczymy, jaki będzie nastrój po grillu, czy tutaj te samochody zostaną, czy się rozjadą. Zobaczymy.
Się nie spali.
No i jest coraz bardziej hardkorowo. Rozpalamy sobie tutaj grilla.
Wygląda normalnie.
Jesteśmy zupełnie jak bezdomni.
No trochę jak bezdomni.
No.
I tak trochę zrób jak ten. Kuchnia. O kuchnia. Taka. Chiński wynalazek.
Parasola zrzuci. Aha.
Już prawie cały papier już nie ma na grillu.
Gabsie, kaptur załóż.
Co?
Kaptur załóż. No dzisiaj pada deszcz, Gabryniu.
Już prawie całego papieru nie ma.
No to zaraz kiełbachę położymy.
Jak to się robi?
Boję się.
Patrz, para z gęby mi leci. Fu.
A.
Unlock, lock.
No chyba już nie ma papieru.
A! Gaz jest podłączony.
Już nie ma papieru.
Ale ty jesteś dzielny, jaki ty jesteś mądry, jak ty potrafisz wszystko zrobić.
Już nie ma papieru.
A Aleks, uważaj, parasol się zaraz spali.
No to będę stawał, jak to robię.
I nie ma.
Już nie ma papieru.
Uważajcie, żeby wam się grzywki nie spalili. Fu, jak leci na mnie ten dym z tego gryla. Trzeba chyba włączyć to, nie?
No niby są lock.
A nie trzeba to do góry dać?
Oh!
Tą wajchę do góry.
Którą?
A tam na dole jest ta wajcha.
Nie, właśnie ona ma być lock.
Aha.
A
Już nie ma papieru.
A, tam trzeba pójść. Aha.
ten gaz jest lock, tak?
Już można kłaść tą kiełbasę tam?
Spalił się. To może kłaść tam teraz.
Aleks, bo się parasol zaraz pali.
No to nie ma.
I co, nie świeci się? Znaczy nie ten?
Coś nie tak. Przeczytamy instrukcję. Coś, czego nigdy nie robię.
A mam to jeszcze filmować? Jeszcze filmować? Już kłaść tą kiełbasę na to?
Tutaj kładź parasol.
No, można posłuchać.
A Gabrysia, nie krzycz na niego.
Dobra, to połóż tą kiełbasę.
Co ty Potem mnie już nie będzie.
To trzymajcie to, ja będę kiełbaskę.
To ja polecę.
Teraz już nie będzie tego papieru.
Gabrysia, jaka ty jesteś mało opiekuńcza. Jest taka hetera wredna.
Teraz nie będzie papieru.
Się boję. Wszędzie jest ogień, zaraz się opali. Tylko nie mamy żadnych szczypcy.
Trzymaj parasol.
Czekaj! Siądź tam. Zaraz zapakujemy tę jedną rzecz.
Mamy jakieś rękawiczki? Nie tak miało to być, nie?
Jestem zadymiona już. No nie, to nie tak miało być. W ogóle nie chcę się tu zostawiać, bo ja nie wiem, czy to chodzę.
Za chwilę zajdzie słońce i musimy podjąć ważną decyzję, czy zostajemy tu na noc, czy wracamy do Londynu. Ja jestem za tym, że właściwie jeszcze nie wiem, za czym jestem. W każdym razie gotujemy teraz wodę na nudle. Przynajmniej przetestowaliśmy naszą kuchenkę do gotowania. No i testujemy grilla. Grilla nie trzeba testować, no w każdym razie działa. I w ogóle jest bardzo hardkorowo i spodziewaliśmy się, że będzie inaczej. I miało być słoneczko i w ogóle, ale widok jest ładny. Patrzcie, gdzieś tam zachodzi słoneczko, ale tego nie widać, <laughs> ponieważ są chmurki i generalnie jest dziwnie. No dobra, to teraz odwołamy się do naszych widzów. Powiedzcie nam w komentarzach w tej chwili, czy chcecie, żebyśmy zostali dalej, <laughs> czy żebyśmy wracali. Napiszcie w komentarzach w tym miejscu i zostańcie dalej, zobaczycie, co będzie, co się okaże. No. Znieczulimy. Kiełbaska, pierwsza klaska. Teraz właśnie skostnięte ręczne mojej żony.
Mam tylko zdjęte ręce. Mogę to wyłączyć już?
Nie, bo jeszcze wiesz co, ten, sobie musztardę.
To zjedz sobie. Ja poczekam.
No i <clears throat> ja tutaj robię nudelki.
To nudle są te takie beef, tak? To te dzieci.
No. Monia, masz podać jeszcze jedną porcję nudli? Tu zalejemy. To trzeba wycisnąć to.
Do tego środka, czy to później?
Do środka, nie, na ten. I to trzeba zamieszać w ogóle.
Nie chcę wyjść.
No trzeba wycisnąć.
Skoczył.
No chyba tak.
Ja mam ręce po prostu. Dobry się brzuch boli.
Wiesz co? Zjemy i wracamy.
No.
Prawda? Czy szukam innego miejsca do spania?
Niepotrzebnie tą kiełbasę dawałam, nie?
Nie, to tam też zjemy.
A to się nie chce wymieszać.
Się wymiesza. O, jest, dobra, słuchajcie. Pojedliśmy, popiliśmy, zrobiło się ciemno, zimno, deszcz pada. Mamy namiot, moglibyśmy jakoś przetrwać, ale nie chcemy się męczyć. Monika, zdecydowaliśmy wracać się, nie?
Tak, jednak zdecydujemy się zwracać, ale widoki są piękne i na pewno gdzieś w te okolice wrócimy na 100%, ponieważ jesteśmy bardzo zafiksowani na...
No.
Zafiksowani, tak się mówi?
Także
Nakręceni na kamping, więc mamy wszystko i wszystkie sprzęty, <laughs> tak, wszystkie sprzęty nam działają.
oprócz pogody <laughs> i czasu. Mhm.
Ach, najedliśmy się na parkingu.
No. I teraz jeszcze prośba, i przepraszamy tych, którzy tam postawili komentarz, że tak, zostańcie tutaj na noc.
No i wracamy do domu.
Tutaj mieliśmy zostać, ale no, Gabi się zaczęło brzuch boleć, pada deszcz, średnio fajnie.
Nie, już Gabryś się brzuch zaczął boleć.
Próbowałem zachować optymizm. Wszyscy próbowaliśmy. Przez zęby wycedziłem. Fajnie jest, ale musimy wracać. Dzieciaki bez przekonania wyszeptały: szkoda, tato. Tylko mama nic nie powiedziała.
Jednak zdecydowanie wolimy wyjazdy do ciepłych krajów i ośmiogwiazdkowe hotele, drinki z palemką i słoneczne plaże. Może jeszcze kiedyś spróbujemy wybrać się pod namiot, bo do 3 razy sztuka to był nasz pierwszy wspólny kemping. W sumie wspominamy to z uśmiechem.